Hej, to ja Gracjan Games i dzisiaj no to jest drugi odcinek yy, zbierania na tą krainę. Tak, dobra. Ten gość tu dalej tu stoi. Albo to, to ja wszystko nagrywam w jeden dzień, żeby mieć na zapas. Bo wiecie, dzisiaj yy, dla was to wczoraj, yy, no a dla mnie to jest dzisiaj, więc powiedzmy, że wczoraj, bo dla was to jest wczoraj, yy, no miałem wolne. Miałem wolne od szkoły. Szko- szkoła tak zadecy- zadecydowała, że ten dzień mamy wolne i mamy wolne. A więc tak i weekend, i jeszcze kolejne dwa dni mieliśmy wolne. Więc tak, tak jakby cztery dni wolnego. Dobra. Bardzo szybko nam idzie, bo już mamy... Zdobyliśmy milion. No i na dzisiaj to dwadzieścia milionów. Triple console od razu włączam. Dobra, ty lecisz tu, ty lecisz tu, ty tu. Dalej stosuję tą taktykę. Dobra, ty lecisz tu, ty lecisz tu. Ty tu, ty tu. O, skrzynia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, to teraz lecę to szybko zebrać. Ale mało wyleciało. Ej, no tutaj to już dużo. Dobra, raz, dwa, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bardzo szybko idzie, chyba nawet co, co będziemy dwadzieścia pięć milionów będziemy mieli. Bo naprawdę dzięki tej taktyce robimy coraz szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Po drodze... Aha, idealnie obok nas się zespełniła. Raz. No i pójdę tam pozbierać. Bo wcześniej pozbierałem. Bo nawet nie zauważyłem. Ale ciekawe, kiedy zrobię kolejną mapę. Na pewno zrobię kiedyś. Lub zrobię nowy Pet Simulator. Dobra, pierwsze... Y, zaraz cztery minuty i prawie trzy te. I zdobyliśmy y, trzy, trzy miliony. Więc bardzo szybko idzie. Jeden idzie tam. Dobra. Jeden niech pomoże mu. Dobra, jeden leci tam, jeden tam, jeden tam. Dwójka tam. Yy, teraz niech ktoś tutaj, ktoś tutaj, ktoś tutaj, dwa. Najlepiej ten tutaj, dwa tutaj. Yy, wszyscy najlepiej. Dobra, ty lecisz tutaj. Wszystko pozbieram. O, szybko. Dobra, to niech ktoś leci tutaj, ktoś tutaj, ktoś tutaj, ktoś tutaj. Dobra, niech ktoś tutaj, tutaj, tutaj. Okej. Tutaj, tutaj. To, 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 to. Dobra. Raz, dwa, cztery, pięć. Dobra, o, coś się rozmazuje chyba. Nie wiem, czy u mnie to dobrze widać. Jak ja tu teraz patrzę przez kamerę. Ale przynajmniej u mnie to tak wygląda, jakby cały ekran się rozmazywał. Ale jeszcze później sprawdzę. Bo to może teraz tak widać, a, a już po, po nagraniu będzie inaczej. Dobra.
Coś tu, tu, to, to. Zaczyna mi już ręka trochę boleć, bo już trochę gram. A chyba zaraz sobie zrobię przerwę i znowu będę nagrywał. Dobra, lecisz tu, tu, to, to. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha. To jedynie tutaj tu mi troszkę. Ten. Raz, dwa, cztery, pięć. Jeden tu, cztery tu. Okej. Co mi gościu oferujesz? Nie mogę się wziąć ducha. O! Nieźle. Nie no, żartuję. On chyba sobie żartuje, tak? Jak dobrze rozumiem. Jak dobrze rozumiem, to chyba sobie ten gościu żartuje. Sorry, ale nie, bo, bo teraz muszę gościu rozwalać skrzynię, bo mi się czas kończy. Dobra. To teraz po drodze pozbieram. Cyk, cyk. Dobra. A tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No tam jest jeszcze jeden. Dobra. Skrzynia rozwalona. Raz, dwa. Okej. To może jeszcze zobaczymy po jakimś czasie. Jak już trochę pozbieram. Dobra, zebrałem. Może niezbyt dużo, ale yy, trochę, trochę wam skróciłem ten filmik.
Aha, muszę... Okej, trochę dziwne zadanie, ale zrobię je. Dobra, już macie skrzynię, oczywiście, że nie. Dobra, to lecę teraz tutaj. Staram się, postaram się wyczyścić trochę tej mapy. Dobra. To lecę teraz tam wezmę. O. Dobra, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Niech jeden pójdzie tutaj dokończyć. No to teraz trochę jeszcze se porobimy. Zobaczę, ile jeszcze czasu mamy. Aha, dziewięć minut. Dobra. Wyrobimy się. Bo w jedenaście minut zrobiliśmy siedem tysięcy, to może nawet trzydzieści nam się uda. A to żebyśmy wbili trzydzieści, bo mamy siedemnaście. Okej. Dobra, czekajcie. To zobaczymy się za pięć minut. Dobra, pięć minut minęło. Mamy dwadzieścia milionów. Więc w tym odcinku zdobyliśmy dziesięć. W tamtym też dziesięć. Więc no, zostały nam jeszcze trzy minuty, więc może zdobędziemy ich jeszcze trochę.
Dobra. To teraz kilka pójdzie tam. Nawet już wszyscy niech pójdą sobie. I dopóki nie ma skrzyni, to pozdobywamy sobie. Cyk. Cyk, cyk i cyk. Już teraz cyk. Dobra, wszystko niech pójdzie tam. Wszystkie, dobra. Ym, dobra. No to mamy dwadzieścia jeden. I zostało nam dwie minuty. O, znowu mi nie klika. O, dobra, teraz już idzie. O, ścina się znowu. Dobra, niech wszyscy idą na tego. Dobra, nie. Dwa idą teraz na to. Dobra, trzy. Ta dwójka sobie już poradzi. Okay. Teraz to zrobione. No, mamy już dwadzieścia dwa. Może nam się uda dwadzieścia trzy. Oby tak. Ale wątpię. Dobra, dwadzieścia dwa i pół mamy. Zobaczę szybko na czas. No, nie uda nam się. Chyba że nagle te pety stają się rainbowami. Nie wiadomo jak. I... I dark matterami. I by wszystko nam poniszczyły. O, może. Bęk, uda dobra, udało się. W ostatniej chwili. W ostatniej chwili. W ostatniej sekundzie nam się udało. dwadzieścia trzy miliony. Mamy. Dobra. Jeżeli wam się spodobało, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominąć więcej odcinków. A więc pa pa.